Serial z życia wzięta. Wstajemy, kochani, idziemy myć ząbki, dlatego mamy takie białe. Później kąpiemy, no i już gotowa. Robimy śniadanko, oczywiście jajka z Biedroniu, no i oczywiście Duda, no od niego właśnie mamy śniadanie, 500 plus i takie te rzeczy. Tak, robimy kanapki właśnie tak, jak widzicie. Później tak, nakładamy na talerze, robimy herbatę, a daję mojego starego, później idę przygotować wodę, żeby dzieciaki wykąpać. Dzieci też się wykąpane już. Tak, Lara też. Później jedziemy z naszego złom do lekarza, bo stary jest coraz bliżej piachu, także musiał się sprawdzić, co się dzieje z nim. Później jechaliśmy, żeby zrobić zdjęcia na paszporty, w razie W, żeby uciekać tutaj z Polski. Ale nie, no niestety trzeba się umówić, nie ma nawet terminu, kurczę. Chcieliśmy wybić, ale nam się nie udało. Tak, czekaliśmy, później się okazało, że nie mam ani stary paszport, ani dowód. Pojechaliśmy później, żeby zakładać Larę kolczyki, nie zrobić żadnych dziurek, bo już miała po prostu nakładać kolczyki. Wróciliśmy, poszliśmy naprawić naszego złom, bo też się umiera. Wróciliśmy do domu, jedliśmy makaron. No, tak minęło naszego.